Jak pozbywam się rzeczy sentymentalnych? Mam na to kilka sposobów, o których opowiem właśnie w tym filmie. Często bardzo pomocne jest dla mnie zrobienie sobie zdjęcia z danym przedmiotem lub po prostu fotografii danego przedmiotu. Zanim pozbędę się takiej rzeczy, lubię pożegnać ją w taki szczególny sposób. Dzięki zrobieniu sobie zdjęć z taką rzeczą mam też po niej pamiątkę. Zdjęcia takie, w przeciwieństwie do samej rzeczy, często nie zajmują dużo miejsca, a więc zawsze mogę je mieć przy sobie. Może brzmi to tak podniośle i dziwacznie, ale dla mnie taka sesja zdjęciowa jest pewnego rodzaju uhonorowaniem tej rzeczy, która służyła mi przez długi czas, z którą wiązało się wiele różnych wspomnień i zanim się jej pozbędę, zawsze chcę w pewien sposób się z nią pożegnać. Takie też pożegnanie ułatwia mi szybsze oddanie tej rzeczy dalej. Zwykle podczas odgracania zastanawiam się nad tym, czy chciałabym te wszystkie rzeczy, które mam, przenosić ze sobą, jeśli miałabym przeprowadzać się do następnego mieszkania. Myślę o tym, czy chciałabym sama te rzeczy przenosić, czy uniosłabym ten ciężar, czy byłoby to dla mnie przytłaczające, czy nie. Taką samą perspektywę obieram przy odgracaniu rzeczy sentymentalnych i zastanawiam się, czy one są dla mnie na tyle ważne, że chcę mieć je ze sobą i przenosić je, przeprowadzając się w kolejne miejsce. Taka perspektywa przeprowadzki naprawdę jest dla mnie bardzo pomocna przy odgracaniu i pozwala dostrzec, co jest dla mnie naprawdę ważne. Przedmioty sentymentalne potrafią wzbudzać w nas różne emocje i wspomnienia. Ja zwykle zastanawiam się nad tym, czy dany przedmiot sentymentalny kojarzy mi się pozytywnie, czy te wspomnienia, które się z nim wiążą, są dobre, miłe, inspirujące, czy to są naprawdę chwile, które ja chcę pamiętać. Jeśli z kolei jest przedmiot, który trzymam z poczucia winy, który wzbudza we mnie smutek, który przypomina jakieś trudne przeżycia i który sprawia, że czuję się gorzej, to takiej rzeczy nie chcę dłużej trzymać i staram się przekazać ją dalej. Myślę, że bardzo ważne jest, by zastanowić się nad tym, jakie uczucia budzą w nas nasze przedmioty sentymentalne. Jeśli są one dla nas wspierające, miłe, budzą pozytywne wspomnienia, to jak najbardziej można je zatrzymać. Zawsze staram się też pamiętać o tym, że tak naprawdę wspomnienia są we mnie, a nie w konkretnych przedmiotach, rzeczach. Tak naprawdę te chwile są zawsze w mojej pamięci. Oczywiście rzeczy pomagają mi je sobie przypominać i w pewien sposób celebrować w moim umyśle. Jednak tak naprawdę nie potrzebuję przedmiotu fizycznego, aby móc przypominać sobie te chwile. Wiem, że czasem wystarczy zachować zamiast fizycznego przedmiotu na przykład jego cyfrową wersję w formie zdjęcia. Można na przykład też zamiast całego przedmiotu zachować jego fragment, na przykład fragment kocyka z dzieciństwa. Można też zamiast całej wielkiej kolekcji rzeczy zachować jedną rzecz. Na przykład zamiast kolekcji pięćdziesięciu pocztówek zachować dwie takie, które są dla nas najbardziej sentymentalne, najważniejsze. Bardzo pomaga mi też trzymanie rzeczy sentymentalnych w jednym pudełku. Ustaliłam sobie takie jedno miejsce, w którym mam większość moich rzeczy sentymentalnych i poprzez to zawsze wiem, gdzie one się znajdują. Jeśli chcę wrócić do nich i powspominać, to po prostu wyciągam pudełko i mogę zanurzyć się we wspomnieniach. Bardzo polecam znalezienie swojego własnego miejsca na przechowywanie rzeczy sentymentalnych i ograniczenie siebie z góry, czyli zrobienie sobie takich ram, że to jest to miejsce, w którym mam te rzeczy sentymentalne, nie będę poza nie wykraczać, muszę się zmieścić w tym jednym pudełku, w tej szufladzie, w tej szafce i wtedy będziemy mieli pewność, że te przedmioty sentymentalne nie zaczną przejmować naszego mieszkania, a dodatkowo będą miały swoją własną przestrzeń i zawsze będziemy mogli je znaleźć.
Lubię korzystać z moich przedmiotów sentymentalnych w codzienności. Myślę, że to jest najlepszy sposób na to, by cieszyć się nimi, by przypominać sobie właśnie o tych dobrych chwilach. Jeśli jesteśmy w stanie skorzystać z przedmiotu sentymentalnego w codziennym życiu, na przykład jest to ubranie, jakieś spodnie, torebka, biżuteria, to korzystajmy z tego codziennie. Używajmy tego. Nie trzymajmy takiej rzeczy na specjalne okazje. Myślę, że każdy dzień jest wyjątkową okazją i nie warto trzymać kompletu sztućców na wyjątkowe chwile, poprzez co wtedy użyjemy go tylko cztery razy do roku albo i rzadziej. Codziennie warto się cieszyć z rzeczy, które sprawiają nam radość. Myślę, że rzeczy sentymentalne i posiadanie ich wcale nie jest czymś złym. Dobrze jest mieć przedmioty, które wzbudzają w nas emocje, uczucia, które są z nami związane z naszą historią, czy też historią naszych przodków. Jednak warto pamiętać o tym, by te rzeczy nam nie ciążyły, by były one przez nas chciane, nie wywoływały w nas smutku, wstydu, winy, wyrzutu sumienia. Jeśli przedmioty sentymentalne, które posiadamy, sprawiają, że czujemy się przytłoczeni, przygnębieni, to warto się takich rzeczy pozbyć, a pozostawić sobie te, które sprawiają, że myślimy o tych dobrych, miłych chwilach i uśmiechamy się do siebie. Ciekawa jestem, jakie jest Wasze podejście do przedmiotów sentymentalnych i czy macie sporo takich rzeczy, a może niewiele? Jeśli macie ochotę, podzielcie się swoimi spostrzeżeniami w komentarzach. Dziękuję bardzo za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnych filmikach.